Witam wszystkich z tej strony igolx, a no cóż, to jest Ori and the Blind Forest Definitive Edition. No i co, grę zakupiłem dzisiaj w MediaMarkcie za, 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 za chyba osiemdziesiąt złotych prawie że. Także nie wiem, dla jednych drożej, dla drugich mniej. Dla mnie tak wystarczająco. Co mnie w tej grze zachwyca? Zachwyca mnie y, muzyka i zachwyca mnie grafika, czyli dla mnie dwie najważniejsze rzeczy. No ale cóż, zacznijmy może. Y, start game na pierwszym slocie. Easy, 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 jak bardzo easy. To ja sobie nie zdajecie sprawy, jak bardzo easy. No i tak. Burza nas spotyka. Gra jest po angielsku. To jest takie główne drzewko, z tego co ja pamiętam, jak oglądałem u Magdaleny Marii Moniki. Polecam serię u tej właśnie osoby. Ogólnie to jest w nocy nas dopadła burza. Będę tak tłumaczyć trochę po łebkach, co się dzieje, bo gra jest po angielsku dla tych, co by nie zrozumieli. No to jest nasz taki przyjaciel. Przyjaciel grubasek. Dobra, zaczynamy? No tak, dobra, zaczynamy. Mogę iść z przyjacielem grubaskiem. Mogę skakać. No i co? Idziemy. Przyjaciel grubasek pokona wszystko. Ogólnie ja tylko sobie troszkę oglądałem u Madzi, ale niewiele. Dobra. I mamy jakby listeczek. I to jest Ori, ten taki mały krasno-ufoludek, czy no, ze światła chyba, z tego co dobrze rozumiem. No i my bardzo się lubimy. Tutaj, prawda? O, dobra, budzimy się. Chyba. Już dawno to oglądałem, nie pamiętam. No. Mam nadzieję, że to, to, to tylko gra się nie zacięła. Chyba nie. Dobra. Nie, nie zacięła się. O, musiałem coś kliknąć, żeby on wstał. Dobra, wstawaj, Ori. Lecimy! No. Dzień dobry. Muzyczka wreszcie jakaś fajna! Uuu! Uuu, uuu, uuu.
O, jakieś pomarańcze jabłko. Dobra, drzewko obcykane. Lecimy dalej. Ło, czy to się na, pod nami nie zerwie? Nie zerwie się. No bo pod takim grubaskiem. No ale nie możecie powiedzieć, że oprawa graficzna nie jest piękna, no bo ona jest piękna. No o, jeszcze ile drzewek będzie pysznych pomarańczy. Dobra. Budowa mostu. Picie. Jedzenie. Hopaj, hopaj, hopaj. Kończymy. Nie, nie odcinek, spokojnie. O, no. Ojojojoj. Uwielbiam tą grę. Ja tam oglądałem kilka odcinków, tylko mm, Madzi, nie wszystkie. Myślę, że do was, do... Co, ja mogę już chodzić? Że do Madzi linka wam dam w opisie. Aha, że jest noc. A ja idę chyba w dobrą stronę. Dobra, tego nie rozumiem. Jakby ktoś znał sproszczenie, no to może powiedzieć. No, tutaj już my to Ori. Lecimy. Mówcie, jakby gra była za cicho lub za głośno. Drzewko! Co to? O Boże, wystraszyłeś mnie. Ale dobra, to my. Grubasku, do dziury! Grubasku, jesteśmy bezpieczni? Grubasku. Grubas? Nie mamy co jeść, grubasku. Grubasku, żyjesz? Czemu nas kładziesz spać? Ja nie chcę spać. Wstawaj! O nie! Żyjemy. Muszę się znowu zatoczyć na pole. Aha. Ostatnia jagódka. Pleśniała czy co? Nie wybrzydzaj. <gasps> O nie, nasze drzewko! Co to jest jesień, czy to wszystko tak się stało brzydko? Gdzie są jagódki? Jagódki. Że minął chyba długi czas. Jagódki! O nie! Czy ty żeś umarł? Nie, żyjesz. A my tak umrzemy z głodu.
Myślałem, że on go zje. O, dzięki, grubasku. Dobry grubasek. Jagódki dla grubaska. O, dobra. Dobra, znowu do domu. Do domu przynieść jagody. O. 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 Pająk. Nie straszcie mnie tak bardzo. Dobra. Dalej mam iść? Serio? Dobra. Grubasku, przynieśliśmy jagódki też? Grubasku? Grubas? Grubasku? Czy ty umarłeś? Ja pamiętałem, że on umrze, ale nie wiedziałem, że z głodu. Grubasku! O. Nie, naprawdę jestem wrażliwym człowiekiem i ja przy... Nie rozumiem ciebie. Chyba że zostałeś sam. Ja naprawdę jestem wrażliwym człowiekiem. Także to jest smutne. Hmm. Ori. Ej. To jest gra siedem plus. No Boziu, to trzeba trzymać spację, żeby on na to wszedł. Chyba. No. Chodź dalej.
Czemu to musi być takie... Co to ma być? Ten czarny dymek bardzo mi się nie podoba. W końcu jesteś światłem. Chyba takie rzeczy nie mogą cię boleć. O Boziu. Ori, żyj. Ori. O Boziu, zapomniałem to tłumaczyć. Może on jest chyba dzieckiem czy coś. Wiem, ja to moje tłumaczenie jest po łebkach. No Ori. Dalej. Czy on umarł? Też. Nie, nie rozumiem. Ori ożywa świat! Boziu, tytuł na odcinek Ori ożywa świat. Czekajcie, muszę sobie to zapisać. Dobra. Co tu mam robić? Ori ożywił świat. Zapisałem już tytuł, także jest dobrze. A, te kapustki to są życie. Ja je zawsze nazywałem kapustki. Znowu jesteśmy szybcy. To mi się bardzo nie podoba. Hop, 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 hop. No nie! No nie. Nie rozumieć. Dobra, to potem. Chodź tu. A, tu są ciernie. Dobra. Wracamy. Jak to trzeba? Hold jump to you. O dobra, jest. No nie. Dobra. Jump i S. Co to będzie? Jump i S.
A, S, jump. A, tak to się robi, dobra. O co chodzi? To źle wygląda. Chyba nie chcemy tego dotykać. Chyba bardzo. O Boziu, czy my umiemy pływać? Dobra, co to jest? To jest bezpieczne? O. Dobra. O nie. Dobra, przeżyłem. Co to jest? Energy kulka. E. Aha, save game. Dobra. O, o. Jezu Chryste. Co to? O. Level punkty. Dobra, trochę mi się oberwało, ale żyjemy. W ogóle ta muzyka. O, kulka. Czekajcie, chyba rozumiem. Dobra, jesteśmy. Aha, co to jest? Kulka światła, życia, śmierci, Jezus! Kuleczko. Super, jesteś drzewem chyba. Część drzewa. Dobra. Co to? Zabij go! Dobra kulka. E. Dobra, save game. Aha. Tab to mapa. Dobra. To zabite. To zabite. Fajne! Podoba mi się. Dobra. Poproszę.
Aha. A my jesteśmy tu. I co mam kliknąć? F? L? Nie. To nie. Aha. Dobra. Dobra, ale my w tym miejscu sobie zapiszemy i skończymy ten odcinek. Dlatego, że nie wiem, ile nagrywam. Na razie zgonów mamy zero na szczęście. Coś tu mamy jakiś sprint. Dobra, ile tu rzeczy jest? Kurde, będziemy to robić wszystko. Ale to w swoim czasie. A na razie kończymy, także no cóż, komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam Was, yy, igolx. I yy, postaram się Wam dać jeszcze link do serii Madzi. Trzymajcie się, no i cześć!